Świadomość to nie kontrola. To obserwowanie tego, co się dzieje w tobie i wokół ciebie, bez potrzeby zmieniania tego. To najtrudniejsza lekcja. Zaakceptować rzeczy takimi, jakie są. Uczyć się kochać nie tylko to, co przyjemne, ale i to, co trudne. Przebudzenie to pełna akceptacja, a nie ciągła walka z rzeczywistością. Świadomość to również uważność w relacjach. Jak często słuchamy drugiego człowieka, nie myśląc o tym, co sami chcemy powiedzieć. Jak często jesteśmy naprawdę obecni w rozmowie, nie oceniając, nie osądzając, nie przewidując. De Mello mówi, być świadomym to słuchać, widzieć, czuć, bez filtrowania przez własne myśli i oczekiwania.